Chciałoby się powiedzieć, że jedyny słuszny wybór, jednak pozostałe samochody też mamy fajne. To bezapelacyjnie przyznam się, tak, ten samochód jest najciekawszy. C63 w wersji S. Nie idziemy po cienkiej linii oporu, tylko najmocniejsza wersja C-klasy, jaka jest dostępna. Samochód z 2018 roku, już w wersji po faceliftingu. Między innymi możemy to zauważyć po pionowym grillu, który nawiązuje do najmocniejszych wersji AMG, między innymi AMG GTR. Samochód wyposażony naprawdę bardzo dobrze. Między innymi światła matrycowe inteligentne, multibeam LED. Dodatkowo mamy połączenie szarości selenitu, tak nazywa się ten kolor, z pakietem Night, czyli mamy czarne elementy, które fajnie współgrają z tym kolorem. Czarne lusterka, samochód pozbawiony jest chromów, tutaj też mamy czarne elementy wraz z dachem panoramicznym. Całość się przepięknie zgrywa. W tym samochodzie sportowym mamy 510 koni i 700 Nm. Zaraz zaprezentuję Państwu, jak wygląda silnik w tym samochodzie. Mercedes jest marką, która nie odeszła od silników V8. Tutaj dalej serce bije na widlastej V8, podwójnie doładowane. Aleksander przygotował nam ten egzemplarz do naszego salonu. Pozdrawiamy Aleksandra. Samochód sportowy to nie tylko przyspieszenie, moc, moment obrotowy, to także dobre hamulce. Dlatego w naszej wersji mamy ceramiczne hamulce AMG. Możemy to zawsze rozpoznać w Mercedesie po złotym zacisku, który naprawdę z zewnątrz wrzuca się mocno w oczy, także nie dość, że auto nam przyspiesza, to naprawdę bardzo dobrze hamuje. O tym zawsze trzeba pamiętać przy samochodzie sportowym. 510 koni, no jednak troszeczkę zobowiązuje. Dodatkowo w tym samochodzie mamy napęd tylko na tylnią oś, także trzeba uważać troszeczkę tym samochodem, ale na szczęście jest to samochód na tyle zaawansowany, na tyle inteligentny, że wszystkie systemy trakcji wspomagają nas. Przedstawiam Państwu samochód z zewnątrz, teraz zapraszam do środka. W środku widzimy skórzaną tapicerkę brązową z fotelami AMG Performance, także fotele najwyższej klasy zarezerwowane tylko dla wersji AMG. Środkowy tunel z wykończeniem karbonowym, no i elementy, które cechują C-klasę po faceliftingu, czyli wyświetlacz duży multimedialny, jak i wirtualne zegary IC. Po bokach widzimy pamięć foteli, jak i ogrzewanie fotela, jak i również najwyższej klasy nagłośnienie dostępne w tym modelu, czyli Burmester Surround. Chociaż przyznam Państwu szczerze, że nagłośnienie możemy dać na drugi tor, bo dźwięk, który ma nieść nas przez wszystkie drogi, którym pokonujemy tym samochodem, jest tutaj. I zaraz mogę Państwu to zaprezentować.
Prosimy zapiąć pasy. Znajduje się w jedynym rozsądnym miejscu w tym samochodzie, czyli za kierownicą. Pierwsze wrażenie to są fotele, które mają niesamowite trzymanie boczne i na pewno sprawią, że przy pokonywaniu szybko zakrętów nie znajdziemy się po prawej stronie pasażera, tylko będziemy na swoim miejscu, czyli za kierownicą. Druga sprawa, właśnie kierownica. Wykończenie skórzane plus alcantara, bardzo duże łopatki, dodatkowo przyciski szybkiego dostępu, tak żebyśmy mogli maksymalnie skupić się na jeździe, nie szukając gdzieś tutaj czegoś na konsoli środkowej. Mamy tutaj przycisk od zmiany trybu jazdy, od zmiany wydechu. Wydech jest aktywny, więc mamy aktywne klapy, możemy go otworzyć bądź zamknąć, bądź możemy wybrać pracę naszego zawieszenia. Dodatkowo wyświetlacz IC ustawiony w tryb Super Sport pokazuje, że tutaj z tym samochodem nie ma żartów. Prędkościomierz razem z dużym obrotomierzem determinują nas jeszcze do tego, żeby jechać szybciej i szybciej tym samochodem. Jednak żebyśmy nie popadali tylko w ten sport w tym samochodzie, bo oczywiście to jest jedna z tych funkcji tego samochodu, no bo 510 koni, 700 niutków, ale ten samochód to jest też C-klasa, więc w momencie, jeżeli przełączymy ten samochód na tryb komfort, naprawdę ten samochód staje się normalnym autem do jazdy dziennej. Więc w momencie, jeżeli chcemy jeździć normalnie, tak, żebyśmy nie szaleli, to możemy sobie w trybie komfort na to pozwolić. W momencie, jeśli już poznamy ten samochód na tyle, że będziemy mogli sobie pozwolić na wyłączenie kontroli trakcji, to jest oczywiście taka opcja. Przytrzymując dłużej ten przycisk, włączamy kontrolę trakcji całkowicie. Jednak samochód jest na tyle inteligentny, że on może określić nam, w jakim poziomie ta kontrola trakcji jest aktywna. I wtedy ten przycisk, który wcześniej służył do zmiany trybu jazdy, zamieni nam się w tarczę, która pokazuje, w jaki sposób wspomaga kontrola trakcji naszą jazdę. Przesuwając, pokazuje nam, w jaki sposób jest ona wspomagana. Jeśli ją wyłączymy całkowicie, zaraz się nam pięknie podświetli off. No i teraz już trzeba uważać, bo naprawdę to auto przy włączeniu kontroli trakcji i przy takiej mocy na tylnią oś jest naprawdę groźne.